No i witam Was ponownie, więc wracamy do drugiej części mojej historii. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o dniu, w którym naprawdę bałem się o swoje życie. Więc bez przeciągania wchodzi intro, a ja zapraszam Was na kolejne opowieści dziwnej treści. Zostawiłem Was w momencie, kiedy z moim Kubusiem obrobiliśmy w cały tydzień trzy kółka od Monachium do Lyonu. Mój nowy kolega w niedoli pojechał na zasłużone wolne do domu. Od tej pory nie mieliśmy ze sobą już żadnego kontaktu. Podejrzewam, że było mu lekko głupio albo po prostu zapomniał o mnie, jak o drodze do hotelu w Lyonie. Nie no dobra, żart. Dowiedziałem się tylko później, że z jakimś młodym kierowcą zrobili jakąś szkodę w Amsterdamie
Pach, jebnie. A, ale urwał! Ale to było dobre!
i chyba po krótkim czasie odszedł z firmy. Jeszcze w związku z Kubusiem to mi się przypomniało, ale to dla tych, którzy widzieli pierwszą część tej historii, a pozostałych zapraszam do zapoznania się z nią. Odnośnie tej Skandynawii, to pytałem Kuby, skąd promem pływał. Yy, to mi powiedział, że z Niemiec. No super, ale z którego portu w Niemczech? No to jak na Kubę przystało, nie pamiętał. Mam nadzieję, że jest zdrowy i sobie radzi. Z tego miejsca życzę, życzę mu powodzenia. Gdy wróciłem, miałem pauzę w naszym hotelu w Monachium i powiem wam szczerze, że cały dzień leżałem w łóżku.
Zmęczony.
Zmęczony.
Tak.
Mm.
Muszę iść. Ja idę do łóżku.
Może nie byłem jakoś fizycznie zmęczony, ale psychicznie potrzebowałem resetu głowy. Był to dla mnie, wiecie, ciężki tydzień, pomijając zmiennika. Problem był też, że przez cały tydzień nie miałem nawet gdzie wody sobie kupić, bo ciągle mieliśmy tyły na lince i jak kończyliśmy, to sklepy już były pozamykane. Później już sobie ogarnąłem nocne sklepy prowadzone przez francuskich rdzennych obywateli z Bliskiego Wschodu, także nie było źle. Dobrze, jedźmy dalej. Po przygodzie z Kubusiem myślę sobie, teraz to już będzie tylko lepiej. Bardzo się myliłem. Na pauzie dostaję telefon z Pragi od jednego dyspozytora z tematem życia. Słuchaj Michał, pojechałbyś na linkę do Hamburga, tylko jest taka sytuacja, że pojedziesz sam do Berlina, a tam dosiądzie się dziewczyna. I ona pokieruje do Hamburga i na drugi dzień na powrocie ona z Hamburga na Berlin pojedzie, ty ją w Berlinie zostawisz i do Monachium sam dojedziesz.
Mówię, dobra, no wszystko fajnie, pięknie, ale chłopie, ja tam nie byłem na tej linii, nie znam przystanków i tak dalej. A ten mi nawija makaron na uszy. Nie, no ty stary szofer jesteś, tak. Ja stary szofer. Ja tu u was tydzień jeżdżę. No tak, i linkę do Lyonu zrobiłeś, wszędzie trafiliście, będzie wszystko dobrze, zobaczysz. Będzie pan zadowolony, jak to mówią. No i tak dalej. I mi tam cukruje, myślę, pojadę. No bo musicie wiedzieć, że kasa była też zależna od tras. Te dłuższe, międzynarodowe zawsze były lepiej płatne, a ja tu przecież jestem, żeby zarobić pieniążki. No więc idę w to. Umówmy się, że od teraz na każdego będę mówił Andrzej, bo tych imion to się przewinęło kilkanaście przez te moje pół roku w tej firmie. A więc, dojechałem do tego Berlina, poszło mi spoko. W Berlinie wiedziałem, gdzie jest dworzec, bo często blisko niego parkowałem ciężarówką przy starym torze F jeden. Paulina, to znaczy Andrzej, yy, była bardzo rozgadana, powiedziała mi ciekawe rzeczy o firmie, z kim gadać, żeby to i tamto ogarnąć i tak dalej. W ogóle na dworcu w Berlinie mówię, dobra, ty ogarniaj bilety, a ja bagaże zrobię. No przecież nie dam, żeby dziewczyna dźwigała torby starych Niemek. Zapakowałem wszystko, a ona gdzieś zaginęła.
A few moments later.
Szukam. Po chwili pojawia się. Mówię, gdzie byłaś? Myślałem, że cię porwali. No w sumie to tak prawie było. Mohamedy chciały ją wcielić na swoją żonę do haremu, ale się nie dała. Turasy jak zobaczyli dziewczynę z Polski, to się od razu zakochały. Masakra, prawie ukradli mi zmiennika. Dobra, no zrobiliśmy tę linkę, wróciłem z tego Hamburga, ogarnęliśmy. Wieczorem następ-, następnego dnia ktoś mi puka do drzwi. Okazało się, że to kolejny mój nowy zmiennik. Otwieram drzwi, a tu gość zagaduje. Cześć, sorry, że tak późno ci zawracam gitarę. Jedziemy jutro razem, no mówię spoko, to rano o tej o tej startujemy po autobus. Andrzej, postać jakby to ujęli Stanowski z Mazurkiem.
Wybitnym?
Wybitny.
Tu wam tylko powiem, że po tygodniu z Andrzejem zjeżdżałem do domu i po tym tygodniu zdobyłem szacunek od Dispo i zacząłem być traktowany już jak swój człowiek. Ale dlaczego, to zaraz do tego dojdziemy. Na Dispo dostaliśmy fajny wóz, prawie nowego Mercedesa Turismo. Ogólnie ciągle coś w tych Mercach i Setrach z elektroniką się działo. By the way, to chyba efekt tego, że składają je w Turcji. Ehm, ruszamy. Jeśli chodzi o pomoc i w ogóle, to nie mogę złego słowa powiedzieć o moim nowym zmienniku. Problem leżał gdzie indziej. Andrzej, gość po przejściach. Opowiedział mi całą swoją historię, tak jak ja kiedyś jeździł na taksówce. Ogólnie z jego relacji wyszło, Na to, że żona go zostawiła, został bez mieszkania, poszedł jeździć na ciężarówkę, bo chciał sobie zarobić na trochę lepsze auto. Na tej ciężarówce miał gruby wypadek. Taki, że straż pożarna wycinała go z kabiny. Facet kulał po tym wypadku, chodził w ogóle z cewnikiem, miał cukrzycę. Kto mu dał pozwolenie w ogóle na pracę w autobusie, no to nie wiem i nie mnie to oceniać. Do tego wszystkiego jego auto prywatne zostało skradzione, więc do Monachium dojeżdżał autobusem z Polski, jak zresztą też w większości ja, no bo mieliśmy na Flixie darmowe bilety takie pracownicze. Andrzej doświadczenie już miał, jeździł w Niemczech na Flixie krótko. Mówił, że mu podziękowali, bo jak to ujął, zmiennik powiedział, że za wolno jeździ. Ale ja chyba wiem, co tam się wydarzyło. No więc ja jako stary szofer yy, znałem już przystanki na Francję. Linka poszła nieźle, w Lyonie był tylko problem, bo Francuzi nam na noc tunele pozamykali, co bardzo lubią robić często. Tłukliśmy się przez miasto, ale w końcu udało się. Andrzej trochę po krawężnikach jeździł, bo jeszcze nie kumał zachowania trzyosiówki przy zakrętach, no ale to wiadomo. Eee, w Monachium dostaliśmy telefon, że mamy na bokach jakieś ryski. Byłem zdziwiony, bo przecież w nic nie uderzyłem, ale dobra, trudno, po premii. Andrzej miał lepszą pamięć od swojego poprzednika, ale ledwo się toczył ze swoją kontuzją. Dobiliśmy na hotel chyba po blisko godzinie. Zszedłem na dół, odgrzać sobie kolację, tam wiecie, w mikrofali. Wracam do pokoju, a tam najarane. Palił chłop jak smok. Mówię, nie pal w tym pokoju, bo będzie afera, tam były informacje powywieszane, żeby nie palić, bo będą kary i w ogóle. Ćmił do tego stopnia, że nawet yy, okazało się, w nocy wstawał i palił w łazience, bo jeszcze rano kipa w muszli rano zobaczyłem. No dobra, po kółku dostaję foty z dispo, że auto uszkodzone. No dobra, jest na nas i tyle. Jedziemy na drugie kółko i tu cukrzyca Andrzeja się odpaliła. Chłop chyba nawet już nie miał jedzenia, tak mi się wydaje. I mu na sto procent cukier spadał. Wsiadł za kierownicę, jedziemy po Szwajcarii, a jemu głowa leci w dół, noga z pedału spada, jeździ po dwóch pasach. Powiem wam, w życiu się nigdy się tak nie bałem jak wtedy. Jak przez tamte dwa dni. Na zwężce przytar, w Szwajcarii przytarł autobus całą prawą stronę praktycznie. O metalowe barierki. Na pokładzie panika, ludzie widzą, co się dzieje. Ja po tym przytarciu mówię, zjeżdżaj chłopie na ten parking i się zmieniamy. Nie, on będzie jechał, nic się nie stało. Na najbliższym przystanku wsiadłem za kierownicę i mówię, odpocznij. Na najbliższym przystanku wsiadłem.
I mówię, odpocznij sobie, ja pojadę. I tak dojechałem do tego Lyonu. Nie będę wam nawet mówił jak, ale w razie kontroli to mogłem mieć problem. A, ale wolałem to i przeżyć tę podróż. W drodze powrotnej było tak samo. Albo i gorzej. Mogę wam powiedzieć, że na tej samej zwężce, tylko w drugą stronę, znowu zarysował wóz. Było do tego stopnia grubo, że no, pokłóciliśmy się. Powiedziałem: człowieku, ja wsiadam, bo ja się boję, ludzie się boją. Jeździsz po dwóch pasach, zasypiasz za kółkiem. Dopiero pasażerka przyszła naprzód i powiedziała, że albo na następnym przystanku ja wsiadam i kieruję, albo oni dzwonią na policję. Myśleli, że gość jest pijany, no nie dziwię im się, no takie wiecie, zachowanie. Jak zasypiasz i ci cukier spada, no to jest podobne zachowanie za kierownicą, jak w stanie, wiecie, po upojeniu, że tak powiem. No i po takim postawieniu sprawy Andrzej się ugiął i oddał kierownicę. W jakim stanie się znajdował, to może odda wam to, że poszedł spać na tylnie siedzenie za mną. Jak przyjechałem na następny przystanek, to było jakieś pół godziny między tymi przystankami, to nawet się nie obudził, kiedy ja odprawiałem tam pasażerów, wydawałem bagaże i tak dalej. Jeszcze w Lyonie poprzedniego wieczoru zrobiłem zdjęcia. Wysłałem do biura i na dispo z dopiskiem, że ja nie biorę odpowiedzialności za ten wóz i że gościu ma cukrzycę, śpi, lata od lewa do prawa i nie będę odpowiadał za te uszkodzenia, no bo dlaczego? Po powrocie do Monachium tak się trząsłem z nerwów, taki byłem wkurzony. Mówią, jedź Michał na pokój, wyśpisz się, mamy do ciebie, dla ciebie osobówkę, bo moje auto stało na bazie w, w Pradze. To wam powiem, że zrobiłem trasę z Lyonu do Monachium, Pragę i do swojego kochanego Kalisza. Taki miałem poziom adrenaliny. Na dzisiaj już chyba wystarczy tych historii. Jeszcze mi coś zostało, choć było już bardziej śmiechowo. Także czekajcie, na pewno za parę dni się postaram wrzucić. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście lajka, jakiś komentarz dla zasięgu, a ja zabieram się za trzecią część. Pozdrowienia i do zobaczenia!